Yo, siemanko, z tej strony Vito i dzisiaj jesteśmy w Robloxie, ale co sekundę dostajemy +1 do życia. I jak widzicie, wszedłem niedawno i mam 63 maksymalnego życia i to życie nam się będzie zwiększało właśnie co sekundę, słuchajcie, a wy w tym momencie co sekundę możecie stawić łapeczkę do góry i zobaczymy, jak dużo łapek do góry uda nam się zebrać, także stawcie koniecznie łapę do góry, subskrybujcie też ten kanał i co, wpadajcie na vitoshop.pl po epickie rzeczy, a my, słuchajcie, zobaczymy, ile życia uda nam się zdobyć tutaj w tej gierce, słuchajcie, i jak długo będę grał, żeby zdobyć to życie. I tu jest wieża kratownic. Okej, możemy wejść na samą górę, ale im wyżej będziemy wchodzili, tym więcej życia nam będzie zabierało. Dobra, więc zobaczmy, słuchajcie, jak daleko uda nam się wejść przy obecnym stanie naszego życia, słuchajcie. Jeżeli nam zabraknie, to oczywiście będzie szansa tutaj doładować sobie robuxiki i troszeczkę oszukać, słuchajcie, ten system, więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Jak widzicie, tutaj nam pasek zabiera troszeczkę tego życia. Dobra, teraz 25. Jak wysoka jest ta wieża? Oh my god, tam jest 500 życia na samej górze, więc widzę, że już mi chyba nie wystarczy, widzowie. Już mi chyba tutaj nie wystarczy tego życia, więc będę musiał dłużej poczekać albo zrobić coś, żeby tego życia mieć dużo, dużo więcej. Jak widzicie, mam 8 i w tym momencie chyba padnę. Oh my god, <laughs> nie udało mi się przeżyć, dobra. Nice, słuchajcie, dobra, mamy też jakieś tutaj obby, przetrwanie miecza. Oh my god, dobra, tutaj też nam zabiera życie, widzowie. Okej, możemy walczyć tu z ludźmi, dobra, zawalczmy z tym gościem. Ej, Sergio Ramos! Oh my god, gościu jest dużo mocniejszy, ja cię kręcę. Ile on musiał mieć tutaj życia, słuchajcie, że ja nie dałem mu rady. Dobra, czy mamy, słuchajcie, możemy też skoczyć w otchłań. Dobra, let's go. Zobaczmy, jak daleko uda nam się tutaj spaść. I czy życia nam wystarczy? Oj, chyba nie, chyba nie, o nie! <laughs> Dobra, z 500 życia albo więcej trzeba mieć, żeby, słuchajcie, tam gdzieś się dostać niżej. No nieźle, nieźle, dobra, fajna gierka ogólnie, jest podobna do tego, co mieliśmy, w którą gierkę graliśmy, gdzie dostawaliśmy +1 do skoku. Mam nadzieję, że pamiętacie tą gierkę, jeżeli nie, to wpadnijcie sobie po tej filmiku właśnie, zobaczyć ten filmik. Razy dwa życia, dobra, czy ja mam tyle robuxów? Tak jest, mam tyle, dobra, będziemy dostawali podwójne życie, więc okej, let's go. Kupujemy to za 200 robuxików, dobra, nice. Już mamy 300 w tym momencie, nieźle. Dobra, mamy też wybory, słuchajcie, tutaj, że zabiera nam minus 50 albo 30, dobra, 15. Musimy szybko się decydować, widzowie. Dobra, minus 50, minus 75%. Okej, będzie lepiej. No nie, nie dotarłem tu do końca, co jest? Oh my god, za mało tego życia mam, widzowie. Za mało życia tutaj mam. Dobra, musimy jeszcze więcej życia zdobyć. Ale dobra, przejdźmy jeszcze raz to wyzwanie miecza. Myślę, że to jest całkiem ciekawe. I zobaczymy, ile życia na samym końcu tutaj dostaniemy, co nie?
Bo tutaj chyba nam nie zabiera zbyt dużo. W ogóle nam nie zabiera. Musimy walczyć z ludźmi, co nie? Teraz mamy niebieski zielony mieczyk. Dobra, czy ja z tym gościem wygram? Oh my god, wygram z nim. Oh my god, wygram z nim. Please, dajcie mi wygrać raz chociaż. Ej, gościu się nie rusza, mam szansę z nim wygrać. Dobra, please, czy mi się uda? Ej, zabiera mi mieczyk za każdym razem. Dobra, bo tu jest chyba jakiś spawn. O nie, teraz z tym gościem chyba przegram. O nie, co mnie gościu rozwalił tutaj? Oh my god, dobra, ile tutaj ludzie mają życia? Zobaczmy. 3000. A ja mam tylko 600. No nieźle, i tam kile łapią. Dobra, lecimy jeszcze raz na dół tutaj. Do tej otchłani. Zobaczymy, czy nam się uda, widzowie. Oby się udało, trzymajcie kciuki. O nie, o nie, o nie, o nie. Jeszcze troszeczkę mi brakuje, znaczy troszeczkę, wydaje mi się, że dosyć dużo mi tutaj brakuje jeszcze. Okej, miecze możemy zdobyć sobie za wygrywanie tamtych walk. I tutaj mamy invite friends. Dobra, muszę dużo więcej, słuchajcie, zdobyć tutaj życia, żeby to w ogóle wszystko przejść sobie. To nie jest takie easy. Myślałem, że będzie dużo łatwiejsze to, ale nie jest tak łatwo, zobaczcie. No nie ma opcji tutaj dolecieć na dół. Jeszcze dużo mi brakuje. Myślę, że tak musiałbym mieć z 1500 życia, żeby móc spróbować w ogóle, widzowie, tam zlecieć sobie na dół, co nie? Więc zobaczymy, słuchajcie, czy się uda. Dobra, oglądajcie do końca, zobaczymy, ile na końcu życia będziemy mieli. I ci, co obejrzą do końca, mogą w komentarzu napisać, ile miałem życia faktycznie, na samym końcu filmiku, dobra? Napiszcie mi tutaj komentarz, ja te komentarze wam zaserduszkuję, także piszcie koniecznie. Dobra, przejdziemy się, słuchajcie, tam dalej. Zobaczymy, co tam się dzieje i czy będziemy mieli szansę w ogóle wygrać tutaj z kimkolwiek. Dobra, mam niebieski mieczyk. Dobra, jest Sergio Ramos. Co on tu pisze? Dobra, czy on da mi wygrać? Tutaj chyba nie możemy walczyć. Dopiero możemy walczyć tutaj, na fioletowym. Oh my god, to jest Popcat. Dobra, ja chyba z tym gościem nie ma szans, co? Dobra, idzie do mnie. Nie, nie idzie. Dobra, poczekamy tutaj na kogoś. I zobaczymy, czy z kimś będziemy mogli wygrać walkę. Oh my god, dobra. Walczymy, walczymy. Co jest? Ej, oni mnie na hita biorą, jak to się dzieje? Oni muszą mieć mega dużo, słuchajcie, życia w takim razie. Dobra, gdzie ja jestem? Mam 1000. Nice. Dobra, czy teraz z 1000 uda się tutaj spaść na dół? Zobaczmy, widzowie, czy się uda. Uwaga, zostało mi 800, 700, 500, 100. Oh my god, jak mało brakuje! Wydaje mi się, że słuchajcie, z 1500 jak będę miał, to uda mi się tutaj dolecieć na sam dół. Okej, let's go. Lecimy jeszcze raz, słuchajcie, na sam dół. Zobaczymy, czy się uda. Uwaga! Widzowie, trzymajcie kciuki! Nie, no jeszcze troszeczkę brakuje, ale nie dużo wydaje mi się. Wydaje mi się, że nie dużo, bo na końcu 500 zabiera. Więc 1300 jak będę miał, to możliwe, że się uda. To możliwe, że się uda. Dobra, walczymy. Walczymy. Ej, ile oni mają życia? Co jest? Oni oszukują. Boler. Boler ma mało. Ej, ale nie mogę z nim zawalczyć, bo on mi ucieka. Dobra, i wygrałem! Jest! Wygrałem jedną rundkę. Oh my god, z tym nie wygram. Nie ma szans, nie ma szans. Sergio Ramos?
Sergio Ramos nie da rady. Widzowie, <laughs> ja wiem, że źle mówię to imię, to sobie żartuję, co nie? <laughs> Dobra, let's go. Ej, tutaj idą ludzie, okej, spróbujemy z Bolerem mam szansę, bo on ma mało życia. Kevin? O nie, nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans. Dobra, tylko z Bolerem mam tutaj szansę. Dobra, walczymy, walczymy, walczymy. I to też nie za dużo mam te szanse z nim tutaj. Oh my god. Ej, ci goście tutaj mega dobrzy są. Są mega dobrzy w tą gierkę. Dobra, let's go. Próbujemy jeszcze raz tutaj zlecieć na dół. Teraz się nie uda, słuchajcie, ale już mamy 1300, więc wydaje mi się, że jak teraz wrócimy i spróbujemy zeskoczyć na dół, to powinno nam się udać. Zobaczymy, co nie? Wydaje mi się, że teraz powinno się udać, więc trzymajcie kciuki, a ja lecę, słuchajcie. 1400 życia już mam. Więc jestem bardzo nisko tutaj w rankingu, ale bo chyba tutaj też winy się liczą. Ogólnie trzeba mieć dużo winów. Dobra, zobaczmy, czy przy 1300 życia uda nam się zlecieć na dół. Tak jest! Udało się! Zbierz dwie wygrane. Nice. Dobra, mamy dwie wygrane. Dlaczego mi to zresetowało? Okej. Ej, ale zresetowało mi, dostałem jakieś dwie wygrane i co ja sobie z tego mogę zrobić? Dobra, lepszy miecz mogę dostać. No nieźle, to teraz zbieram od nowa życie. Oh my god, ej widzowie, ja nie wiedziałem, że to tak działa. Ja myślałem, że to działa inaczej trochę. Okej, widzowie, robuxy doładowane, więc kupujemy sobie 5 wygranych. Myślę, że to jest dobra opcja, żeby sobie to kupić. Dobra, klikamy buy. Okej, let's go. Dwa piękno chodzenia, czyli prędkość chodzenia chyba. Dwa razy regeneracja szybsza, okej. No jest dużo tutaj opcji, myślę, że dwa zwycięstwa byłoby spoko, ale dobra, zobaczmy, jaki mieczyk w ogóle możemy sobie założyć. Ognisty miecz, okej. Myślę, że to jest spoko. Dobra, idziemy tutaj zawalczyć. I zobaczymy, czy ognistym mieczem tutaj wygramy, co? Dobra, z bolerem zawalczymy. Ej, gdzie jesteś? Chodź tutaj, gościu. Ja mam ognisty miecz. Let's go, zobaczymy, kto jest lepszy. Ej, ucieka mi! <laughs> Co jest? Dobra, ale idziemy na sam koniec. Zobaczymy, czy uda się z kimś wygrać. Mamy 7 wygranych teraz. Dzięki temu, że doładowałem sobie to oczywiście. I tutaj można mieć 50 wygranych. I wtedy dużo więcej zdobędziemy tutaj. Dużo lepsze mieczyki możemy zdobyć wtedy, co nie? Dobra, lecimy, lecimy tutaj na koniec. Zobaczymy, czy mamy z kimś w ogóle szansę. Oni mają bardzo dużo HP, więc może być ciężko. No nie mam szans. Nadal nie mam szans, ej, kupiłem mieczyk lepszy i nic mi to nie dało w ogóle, dobra. Ale mamy 1200, prawie 1300 życia, dobra, spróbujemy przejść to, słuchajcie. Zobaczymy, jak daleko uda nam się tutaj dotrzeć. Dobra, pyk, minus 50, minus 50, myślę, że minus 100, minus 150. Procentowo, nie wiem, czy się nie opłaca się na razie, dobra, minus 100, okej, minus 250, dobra, dobra, pomyliłem się troszeczkę. Nie, a było tak blisko, widzowie. Ej, teraz się powinno udać. Jeszcze raz spróbujemy, co? Zobaczymy, czy teraz nam się tutaj uda to zrobić. Ej, nie wiem, czy nie kupić sobie, patrzcie, regeneracja. Szybsza regeneracja będzie spoko, bo wtedy szybciej to życie faktycznie nam się tutaj zregeneruje. I myślę, że to jest całkiem dobra opcja. Dobra, kupmy to. Słuchajcie, no mam robuxy, więc kupimy sobie. Dobra, zobaczymy, jak się szybko będzie to mi tutaj regenerować. Wydaje mi się, że lepiej jest wybierać po prostu te nieprocentowe zabieranie życia, tylko raczej na końcu to warto wybierać, słuchajcie, jak macie mało życia już po prostu. Dobra, ile tu wygranych dostaniemy? 3 zwycięstwa. Let's go, bierzemy to i teraz znowu mamy 0, ale mamy już 10 zwycięstw, więc jaki mieczyk możemy? Okej, miecz Valkyrie. Spoko opcja. Dobra, let's go. Idziemy teraz na walkę. Tylko że mam mało życia, więc z tym mieczem Valkyrie będzie ciężko. Szkoda, że życia nie możemy sobie dokupić, co nie? Jakbyśmy mogli kupić życie, to było w ogóle najlepsze na świecie. Gdybyśmy mogli kupić sobie życie tutaj. Ale no niestety nie możemy tego zrobić. Mam miecz Valkyrie, co jest całkiem spoko mieczem, ale nie wiem, czy i tak ten miecz na przykład za Robuxy nie byłby lepszy, co nie? Błyszczący miecz. Nie wiadomo, ile on ma, słuchajcie, tutaj damage'a, no ale dobra, kupmy go. Błyszczący miecz. Dobra. I on jest... nie wiem gdzie. Dobra, czy ja mam błyszczący... Okej, mam błyszczący miecz. Let's go! Okej, pokonałem gościa. Dobra, czy z bolerem mam szansę? Nie mam szans, bo on ma dużo więcej życia. Ale dobra, mamy już 3 killsy i 10 wygranych. Zobaczcie, jestem już wysoko tutaj na serwie. I ten błyszczący miecz chyba to była najlepsza opcja tutaj do kupienia. Tak mi się wydaje, co? Bo on cały czas go mamy i on jest chyba najlepszy tutaj, najlepszym mieczem jest. Więc w ogóle teraz to wygrywanie nie ma żadnego sensu, słuchajcie, bo mamy i tak najlepszy miecz za Robuxy w sumie, więc bez sensu było mi kupować te chyba wygrane, tak mi się wydaje. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Ale dobra, no zobaczymy, ile teraz nam się uda tego życia zdobyć. Dawaj, PvP lecimy, chodź. Go, go. Wow, nice! Ej, błyszczący miecz jest mega dobry. Jest mega dobry. Dobra, mam mało życia. To jest mój jedyny problem. Patrzcie, gdzie oni tutaj są. Oni mają jakieś tytanowe rzeczy. Dobra, ja mam mało życia. Jakbym miał tutaj... On ma 12 tysięcy ma popka, co jest? Hello, cat! Hello, hello! <laughs> Wow, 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 wow! Ej, ten błyszczący miecz jest mega dobry. Jest mega dobry, ale dobra, z bolerem nie mam szans, więc czekamy tutaj, słuchajcie. Chociaż on ma 60 zdrowia tylko teraz. Więc dobra, to jest ciekawe. Dobra, wygrałem. Czy ja go pokonam? Co jest? Ej, to ten miecz jest lepszy od mojego? Czy to jest możliwe, słuchajcie? Nie wiemy, Banhammer widocznie jest lepszy. Nie wiemy, ile mamy tak naprawdę, słuchajcie, damage'a na tym mieczyku, co nie? To jest jedyna taka rzecz, której nie wiemy po prostu. Więc, no z tym jest problem, z tym jest duży problem tutaj. Dobra, tamto przeszliśmy, to przeszliśmy, nie przeszliśmy tej wieży, słuchajcie, wielkiej. Ale myślę, że teraz może nam się udać, bo na wieży możemy się zatrzymać.
I zobaczymy po prostu. Wtedy nam się odrodzi życie i zobaczymy, czy uda nam się to przejść, co nie? Dobra, lecimy. Let's go, idziemy na wieżę, idziemy na wieżę. Chociaż ja nie będę chyba resetował sobie tego, słuchajcie, bo nie potrzebuję tych wygranych w sumie, żeby wygrywać z nimi tam walki. Potrzebuję więcej życia na pewno. Chyba że ten Banhammer jest dużo lepszy, a wydaje mi się, że tak, bo gościu mnie wziął na hita. Więc nie wiemy tak naprawdę, czy ten Banhammer ma więcej damage'a, ale wydaje mi się, że możliwe, że tak. Możliwe, że może mieć więcej życia. Dawaj, lecimy. Oski, zobaczymy, kto jest lepszy i kto ma więcej życia. Kto tutaj przetrwa? Uwaga. Vito czy Oski? <laughs> Zobaczymy. Dobra, 150 nam tutaj zabiera. Okej, dobra, dobra, dobra. Tutaj 200. Faktycznie, ja nie pomyślałem o tym, że słuchajcie, to życie nam się odnawia i możemy sobie tutaj poczekać po prostu, co nie? Chwilę. Dobra, 350 tu zabiera, damy jeszcze radę, let's go. Okej, Oski też dał radę, zobaczymy, kto będzie pierwszy. I teraz potrzebujemy 500 życia. Dobra, wszyscy czekamy. Wszyscy czekamy. Mi się dużo szybciej życie odnawia, bo mam szybsze odnawianie życia, więc zobaczymy, słuchajcie, <laughs> gość się cofa. Dobra, czekamy, kto będzie miał więcej życia i kto pierwszy tutaj dotrze. Ile tu wygranych możemy zdobyć? Jestem tego bardzo, bardzo ciekawy. Dobra, let's go, let's go, let's go. I tak mam mało życia, więc w sumie tutaj mogę sobie to zresetować, bo to życie mi się zaraz tutaj odnowi. Ale szkoda, że jeszcze szybciej nie może się nam odnawiać to życie. Dobra, okej. Dwa razy zwycięstwa. To też jest spoko opcja. Słuchajcie, kupmy to. No mam tyle robuxów, że mogę tutaj zaryzykować sobie, co nie? I jestem ciekawy, czy ten Banhammer jest lepszy, czy nie. Ale kupmy sobie dwa razy zwycięstwa. Zawsze to jest spoko, będziemy mieli wszystko tak naprawdę. Dobra, ja jestem pierwszy, ziomuś, siemano. Dobra, jedno zwycięstwo tutaj. No bo to jest najłatwiejsza opcja, co nie? Bo możemy sobie poczekać po prostu i zobaczy, i poczekać, aż nam się odnowi to życie i wtedy, słuchajcie, możemy sobie wejść wyżej. Dobra, let's go, ziomeczku, dawaj boler tutaj. Co jest? Ty masz Banhammer, czy nie? Ej, ile ma życia teraz? Nie mogę go w ogóle zaatakować. Co jest? A boler ma 6000 życia. Dobra, to nie mam z nim szans. On mnie tutaj na hicika chyba raczej by wziął, co nie? <laughs> Co ja mam akceptować? Ziomuś, ja nie akceptuję tutaj nic. Dobra, let's go, let's go. Okej, wiem, że mój miecz ten błyszczący też jest najsilniejszy na tym etapie ostatnim, co nie? Dobra. Okej, czy teraz w ogóle wygramy? Jest! Pokonałem Bolera! Dobra. Ej! Ja cię nie atakowałem, gościu! <laughs> Co jest? 12 zwycięstw. 20 wygranych potrzebujemy tutaj. Dobra, żeby zdobyć ten ostatni mieczor. Więc tutaj mam 5, okej, brakuje mi trochę życia. Brakuje mi trochę żyćka tutaj, żeby wygrać, słuchajcie. Dobra. I mamy 8 killsów. Gość tutaj ten Popcat ma 115. Dobra, okej, walczymy, walczymy. Co jest? Co jest? Walka, walka. A kit, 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 kit. Kto jest kidem? Kto jest kidem? Ja? Oh my god! Ej, ten bowler ma za dużo życia, nie jestem w stanie go pokonać, widzowie. Nie ma opcji, żebym ja go pokonał.
Dobra. Jeszcze chcę zrobić jedną rzecz. Tam już byliśmy na końcu, tu byliśmy. Nie, tu nie byliśmy. 10 tysięcy życia trzeba by było mieć. Nie wiem, czy to jest do wykonania, ale też byliśmy na ostatnim etapie tutaj walki na te miecze, co nie? Więc udało się tam dotrzeć. Nie mamy tylko dwóch mieczy. Tego i tego nam brakuje. I jestem ciekawy, czy one są mocniejsze od tego za Robuxy. To jest pytanie. Musimy to przetestować, widzowie, czyli dostać się na ostatnią platformę tutaj i zobaczymy, kto jest silniejszym, jaki miecz jest silniejszy, co nie? Czy Banhammer, czy właśnie ten mój miecz za Robuxy. Czy miecz za Robuxy. Dobra, próbuję dogonić tego gościa, ale to nie jest takie easy, żeby go tutaj pokonać. Dobra, ej, chodź, chodź, chodź. Na walkę. Dobra. Sergio Ramos tam jest, więc idziemy do niego. <laughs> Dobra, let's go. 500 życia mam, to jest mega mało. Bo tam mają po 1000. 1000 ma Sergio Ramos, ma 1000. Okej. Dobra, let's go, let's go, let's go. Popcat jest nie do pokonania. Please, nie atakuj mnie. Okej, tu jest najlepszy miecz, słuchajcie, mamy. Dobra, czekamy teraz na ludzi i z Popcatem będziemy tutaj ich wszystkich, słuchajcie, załatwiać. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Dobra, czy Popcat go załatwi, czy ja? Let's go. <laughs> Co on tam pisze? Co on napisał? Dawaj, walka. Hehe! Siemano! O nie, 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 nie! O, Popcat się zdenerwował na mnie, że tego gościa załatwiłem mu. Oh my god! Ej, to było niezłe, co? No nieźle. Z Popcatem nie mamy szans, słuchajcie, tutaj. Nie ma opcji pokonać tego Popcata. Dobra, nie wiem, czy to jest prawdziwy Popcat? Niemożliwe to jest chyba, co? Nie pamiętam, jaki Popcat ma nick, ale on ma chyba po prostu Popcat. On ma chyba po prostu Popcat. Popcat 1 to nie jest chyba raczej oryginalny Popcat. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie. Możliwe, że wy wiecie lepiej ode mnie, bo ja, słuchajcie, nie mam pojęcia. Czy Popcat 1, czy Popcat jest prawdziwym nickiem. Dobra. I Oski tutaj jest. Dobra, ja też wchodzę. Ej, oni walczą! Co jest? Siema. <laughs> Siemano. No i po co my tutaj jesteśmy ogólnie? Tutaj, czy coś tutaj dostajemy? Minus 200 coś jest, ale nie wiem, co jest minus 200. Patrzcie, jest napisane minus 200. Nie wiem do czego to się dotyczy. A okej, oni sobie walczą. Co jest? Stop. No przecież ja się nie biję, gościu. <laughs> Ja cię kręcę, próbowałem go załatwić, ale się nie udało, widzowie. No nieźle. I tak wydaje mi się, że dosyć wysoko jesteśmy na serwerze. Mamy trzecie miejsce. Dajcie znać, czy gierka wam się podoba. Całkiem ciekawie to wygląda, naprawdę. Jeżeli chcielibyście zobaczyć kolejny odcineczek z tej gierki, to zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, napiszcie to w komentarzu, zostawcie też suba. Ja wam dziękuję dzisiaj za uwagę i jutro widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!